No.
I u nas na Muchowcu też tak jest, nie?
No ale ja to pierwszy raz tak widzę teraz, no. Aha. No on go potem puści chyba, nie?
Niesie się. Nie, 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 no nie wiem.
Nie, on go nie puści.
Nie wiem zresztą.
No jeszcze trochę musi podlecieć do góry.
No.
Musi wiatr chycić, nie?
Bo on potem zjedzie tu tak samo, se tu na to lądowisko. Ja musi zjechać czy coś, ja, bo gdzie by się tam zatrzymał?
Może taką rundkę tam robią. To to lądowo.
No chyba, że se będzie szybował.
Bo jak myśmy tam na górę weszli, to to tak było trochę widać na tym lasie, nie? Takie kółeczko może zrobić.
Aha, on tam jedzie gdzieś tam, znaczy się no. Furgo tam każ. <laughs>
Hmm?
Nie, już ich nie widzę.
No czekaj, on może się tu pokorze.
Nie, on jedzie do góry.
No wyjdzie tam zaraz.
No kaj. Tam jedzie. On za daleko chyba, tak wysoko chyba nie może iść.
No jest nisko. Pod słońce nie bardzo wyjdzie.
No, nie widać pod marcu.
Nie, trzeba poczekać, on się, on tu przyleci do nas.
Nie, już go nie... No ale nie mamy czasu.
Nie mamy tyle czasu, bo autobus za chwilę.
Poczekają na was.
Ja.
Ja. Chyba.
Nie widać ich.
Ale to chyba...
Na pewno macie tam jakieś,
Teraz lecą, teraz lecą.
Ja.
na pewno macie tam jakieś opiekunów, co, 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 co powiedzą, że was nie ma.
Jeden kierowca.
Proszę?
Jeden kierowca.
Kierowca. No już teraz jest u góry.
O, tu lecą, patrz, tu, widzisz?
Widzę.
Aha. Już ja by się na to nie nadawała, ja by była nie.
No już koniec.
Tak siednąć do tego tam i tak se. Nie jo. Żeby tak tak.